Kolejny mój zakup. 51 z 83. Oczywiście ze stodoły, innych nie kupuję. Oczywiście zaczepów nie ma. To jest normalne. Do tego dostałem silnik jawki. Jakieś tam inne duperele. To blaszka, to wiadomo. Gaźniczek F12. Silnik jawki. Nie ma co się cieszyć. Pierwsze to jest dziura. W ogóle jestem ciekawy, czy ten silnik by odpalił. Chociaż zapłon jest. Ale tutaj można zajrzeć i zrobić szybki serwis skrzyni biegów. Do tego tam gaźniczek i inne badziewie. Oczywiście kierownica, coś do WS-ki, światełko chyba też do WS-ki. To nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, montuję silnik do ramy i próbujemy to odpalać. Co do silnika, pewnie jesteście ciekawi. Zwykła dwójka, oczywiście nie trójka powinna być. Nie jest to oryginalny silnik. Kręci się. Najlepsze to jest to, że ma albo cylinder. I tyle z plusów. Teraz minusy. Ogólny stan. Silnik się kręci. Nawet ma porządną kompresję. O kurde. Może zatarty, dlatego taki <laughs> mocny. Co do stanów karterów, to dlatego wziąłem ten złom, że wszystko jest dobre. Od gwintu. Poza tym jak za darmo, więc co by tu wybrzydzać. Dobra. Spotykamy się, jak włożę to do ramy.
Dobra, umyłem go troszkę, znaczy silnik, oraz napompowałem koła. Kierownicę przekręciłem. Ona mi się wydaje? Albo jest od motornikiem 1. Możecie napisać w komentarzach, jak ktoś to będzie w ogóle oglądał kiedyś. Silnik po wyczyszczeniu prezentuje się tak. Oczywiście król silikonu był, ale to normalne. Kartery są zgodne, 172 mają numer. Oczywiście wszystko się kręci. Tutaj dopiero zauważyłem, że jest uszkodzone. Dobra. Profilaktycznie zdejmę głowicę i zobaczę, co tam się dzieje. I zaraz przyjdę do Was. Dobra, po zdjęciu oczywiście wiadomo, że almot. Oczywiście wiadomo, że uszczelka to się do niczego nie nadaje. Ej, trochę dalej, bo nic nie będziecie widzieć. To wiadomo, uszczelki są jednorazowe. Znaczy takie aluminiowe, jak są całe, to są fajne, bo a że są cięższe, lepsza kompresja, a b, że są wielokrotnego użytku, bo aluminium się wygina. Oczywiście jest tam minimalny ten, ale ma dużo kompresji, powinno to odpalić. Oła. Co do cylinderka, ładna gładź. Po wyczyszczeniu. Głowica też ładna. Ktoś to chyba czyścił. Ktoś to kiedyś chciał odpalić pewnie, ale może nie umiał sobie z tym poradzić. Porzucił to na 10 lat w stodole. Mam nawet zdjęcia. Specjalnie dla Was porobiłem przed wyciągnięciem tego. Niestety właściciel na film się nie zgodził. Szukam głowicy. Po wyczyszczeniu delikatny syfek, ale to nie zaszkodzi na pewno mu. Jeszcze dam tu trochę WD-40 przed odpałem. Coś czuję, że będą pierścienie dzwonić. Taki dźwięk zaczyna się robić. No, oczywiście, jak mówiłem, uszczeleczka nowa. Niestety nie mam tych aluminiowych. Poza tym i tak pójdzie do remontu całkowitego ten motor, więc nie ma co się wysilać. Może chwilę pojedzie, może dojedzie do stacji benzynowej, a po powrocie dojedzie do myjni, żeby go umyć.
Niestety fotel jest w tragicznym stanie, no ale prawdopodobnie mam jakąś drugą gąbkę, a pokrowce można kupić już za 20 zł, więc tylko bez napisu Romet niestety z tyłu. Blacha wydaje się całkiem spoko, więc ten. Oczywiście montuję to, wyjmuję tą świecę, choć NGK, ale nie wiem, czy będzie sprawna. Wezmę taką zaufaną i zobaczymy, jak będzie iskra po tylu latach stania. Ponad 10, bo on tam, poprzedni właściciel informował mnie, że 10 lat to on w stodole leżał, a jeszcze kilka lat pod płotem. Dobra, zobaczymy jak. Jestem zbyt leniwy. Oj, oj, oj. Fokus. Założyłem tą świecę. Wszedłem po swoją wiertareczkę. Jak zawsze. Dobra, sprawdzimy, czy jest iskra. Dobra, trochę benzynki wstrzykawszy. Jakiś duży ten. Dobra. Może być za mało tej paliwka, ale dobra, zobaczymy. Druga próba. Jeszcze dwójkę benzynki. Nie zawsze jest tak łatwo. Zmiana świecy na iskrę. Może tego jest powód. Więcej paliwka. Coś się zaczyna dziać. No. Teraz tylko gaźnik zregenerować i... Dobra. Zregenerowałem na szybko gaźniczek. Wyczyściłem go trochę. Przedmuchałem. To ten gaźnik, co dostałem razem z tym silnikiem. Oczywiście zbiornik paliwa, czytaj wężyk. Żeby się nie zabić, wziąłem sobie większą strzykawkę. Teraz trzeba powoli uzupełniać paliwem. Ciekawe, czy będzie ciek. Leje się z niego.